Fajal, jedna z wysp Azorów na środku Atlantyku, przyciąga latem turystów z całego świata, ale ta grupa osób nurkujących jest inna. Obok turystów nurkują biolodzy i archeolodzy morscy,
Built in Scotland and was used in transatlantic.
And this is the sign for nudibranch.
będący częścią europejskiego projektu badawczego nazwanego Eco Road, który łączy turystów z podwodną historią.
Muitas vezes estes sítios arqueológicos não são tratados enquanto património, são um destroço que não é conhecido e por isso o grande objetivo do projeto é tentar valorizar estes vestígios enquanto ativo turístico, de um turismo sustentável.
Pod powierzchnią leżą pozostałości angielskiego parowca z XIX wieku. Takie miejsca mogą przyciągać nowy typ gości, odpowiedzialnych turystów.
São pessoas que gostam de conhecer a história e a natureza de uma ilha. Então eu acho que é super valioso podermos passar esta mensagem aos nossos visitantes e podermos desfrutar de uma baía linda como esta com eles.
Badacze chcą uczyć się z wrażeń turystów.
Yeah, it was totally different to doing snorkeling on your own.
You get a bit of history of the shipwreck and the area itself.
Azory objęły ochroną 30% swoich wód. Ten portugalski archipelag chce chronić swoje naturalne i kulturowe skarby przed masową turystyką.
Temos aqui uma ótima oportunidade de vermos aquilo que aconteceu noutras partes do mundo e para tentarmos não repetir os mesmos erros. As autoridades também públicas estão atentas e também os próprios stakeholders estão atentos para a necessidade de desenvolver o turismo de uma forma sustentável, não muito apressada, e garantindo assim que os recursos nos quais se baseia essa atividade também se vão perpetuar no tempo.
Turystyka przybrzeżna to największy sektor błękitnej gospodarki Europy. Odpowiada za połowę miejsc pracy i 200 miliardów euro przychodu. Dołączamy do Eco Road w innej lokalizacji dla zrównoważonej turystyki podwodnej. 20 metrów niżej na dnie spoczywają stare kotwice i armaty. Zostały przeniesione tutaj z pobliskich wykopalisk. Teraz turyści mogą odkrywać historię atlantyckiej żeglugi w otoczeniu morskiej fauny.
These historic artifacts placed here at the Atlantic seafloor are becoming artificial reefs, attracting various marine life. This is a great spot for diving.
Man sieht, was früher hier für Handel getrieben wurde. Und jetzt hier dieser Tauchgang, der hat nochmal auch ein bisschen historische Details zutage gebracht. Ja, fand ich sehr toll. Ja.
EcoRoad i inne europejskie projekty tworzą nowe miejsca na mapie turystycznej, jednocześnie chroniąc je. Te boje na przykład są ustawiane, aby łodzie nurkowe mogły cumować bez zrzucania kotwic, by nie niszczyć dna.
What we do is to work in different areas. Now is a project in the sea, but it could be also to do, for instance, with the hiking trails, so that in 10 or 20 years we still have a beautiful place and tourism is a force for good.
Azory i inne odległe regiony Europy są częścią projektów Unii Europejskiej, co czyni aktywności nad morzem bardziej przyjaznymi dla środowiska. Udajemy się na Teneryfę, hiszpańską wyspę kanaryjską. W tych wodach żyje 1/3 gatunków wielorybów i delfinów na Ziemi. Wycieczki z obserwacją wielorybów to tutaj wielki biznes, ale Michel Vargas, biolog morski, chce, aby jego wycieczki miały minimalny wpływ. W przeciwieństwie do większości łodzi komercyjnych, do oglądania wielorybów, cichy ponton by Ocean nie przeszkadza zwierzętom takim jak grindwale. A przy małej grupie osób na pokładzie każdy słyszy szczegółowe wyjaśnienia Michela o biologii i zachowaniu wielorybów.
It's a small boat, you are nearby the animals, you have a direct contact.
Wir finden die Nachhaltigkeit und die mit den Tieren hier umgegangen wird, schöner, als wenn man so auf dem Massentourismusboot ist, wo Whale-Watching gezeigt wird.
So we're deploying the hydrophone, which is an underwater microphone, allowing us to not only observe, but also listening.
Hydrofon pozwala tym turystom słyszeć kliknięcia i gwizdy wielorybów.
Listen to that. The moments before capturing the prey is basically like, then comes the silence, capture. There is an environmental emergency, and we need to create opportunities like this that can change mentality of people, that they can see nature as part of us, not as something isolated.
Ta firma współpracuje z innym projektem Unii Europejskiej Twinned by Stars, który dąży do przekierowania wakacji nad morzem z głośnych atrakcji ku znaczącym doświadczeniom w zgodzie z naturą.
Han entendido perfectamente que se puede ganar en sostenibilidad y competitividad a la misma vez. De manera que su principal valor está en transmitir valores educacionales, ambientales a los turistas o clientes que consumen sus experiencias.
Na Fajlach na Azorach inna firma obserwująca wieloryby, Naturalist, włączyła badania naukowe do swych codziennych wycieczek. Biolodzy morscy na pokładzie rejestrują każde spotkanie z fauną i zbierają próbki jak cząsteczki skóry wielorybów. Dane trafiają do instytutów badawczych, tnąc koszty badań terenowych, a turyści oglądają naukę morską na własne oczy.
Okay, it is preserved. I also brought a big one. This is the best we can have.
We want to be models, to try to create products that also other companies can use to potentiate these links between the science and the tourism and to use better data, because with these companies, we are every day in the ocean. We can get real data for long periods.
Dwa europejskie projekty, Twinned by Stars oraz EcoRoad, pokazują tylko kilka sposobów, jak możemy uczynić letnie wakacje przyjaznymi dla oceanu. Badacze przypominają nam, że nie trzeba być nurkiem ani obserwatorem wielorybów, aby móc chronić środowiska morskie. Nawet turyści relaksujący się na plaży mogą zbierać śmieci podczas spaceru, by utrzymać piękne wybrzeża i chronić morskie życie przed plastikiem.
Nós temos alterações climáticas, temos a poluição, temos eventos de extinção massiva de espécies, mas neste momento ainda é possível alterarmos comportamentos e, de alguma forma, contribuir para que as coisas melhorem. Portanto, é importante que os turistas também saibam isso.
Globalnie źle zarządzana turystyka nadmorska zanieczyszcza wybrzeża i zagraża morskiemu życiu. Miejsca jak Kanary i Azory pokazują, że można cieszyć się oceanem, dbając o jego bezpieczeństwo.